Najdostojniejszy Panie Prezydencie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, najdostojniejszy księże arcybiskupie Marku, pasterzu Kościoła Krakowskiego, bracia w posłudze kapłańskiej, osoby życia konsekrowanego, najbliższa rodzino świętej pamięci Leszka, żono Barbaro, wierny świadku życia i twórczości męża wraz z synami Michałem i Wojciechem oraz ich rodzinami. Szanowni przedstawiciele władz w różnych wymiarach służby, szanowni przedstawiciele kultury i sztuki wraz ze światem dziennikarzy, których powołanie według słów listu świętego Jana Pawła drugiego do artystów określa pole służby prawdzie, a zarazem poczucie odpowiedzialności. Drodzy bracia i siostry, uczestnicy tej Eucharystii i łączący się z nami poprzez służbę medialną. W naszej ziemskiej wędrówce wiary, na wzór uczniów idących do Emaus, weszliśmy w dni dramatu, dramatu pytań o Jezusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. To w tym samym duchu zmagań wiary i zawierzenia Bogu odebrałem dnia dziewiętnastego lutego bieżącego roku S M S modlitwę wieczorną Leszka. Boże miłosierny, zagaś już tutaj na ziemi istnienie moje z doliny ciemnej i cierpienia, którą teraz idę. Doprowadź mnie do wiekuistości Twojej świetlistej. Amen. Był bowiem świadomy, że ma się ku wieczorowi jego życia i że ten dzień się już nachylił. Dlatego też z tą świadomością i gotowością poprosił o posługę kapłańską w dniu szesnastego marca, na tydzień przed przejściem, jak mówił do nas dzisiaj święty Paweł w liście do Koryntian, do domu Boga, nie ręką uczyniony, lecz wiecznie trwały w niebie. Święty Paweł w Koryncie nie miał łatwego zadania. Wiadomo, miasto portowe, wielka aglomeracja miejska i duży przypływ ludności. Dlatego głosząc, że Bóg, który wskrzesił Jezusa w śmiertelnym ciele, z Jezusem przywróci życie także nam. Przeżywał upokorzenia i prowadzenia przed sądy.
Tym mocniej ogłosił Koryntianom słowo Ewangelii, że niewielkie utrapienia tego obecnego czasu gotują bezmiar chwały przyszłego wieku, bo to, co widzialne, przemija, to, co zaś niewidzialne, trwa wiecznie. Wchodząc w światło Ewangelii Świętego Łukasza, dostrzegamy, że historia Emaus osiąga swój szczyt wówczas, gdy miało się ku wieczorowi, a dwaj uczniowie rozprawiali o wszystkim, co wydarzyło się w Jerozolimie, czując się zawiedzeni historią wydarzeń. Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Święty Łukasz zapisał, że nawet przymusili go, mówiąc: zostań z nami. I tak w czasie posiłku, przy łamaniu chleba, w owym nieznajomym rozpoznają zmartwychwstałego Chrystusa, ale On znika wtedy im z oczu. W tym fakcie odczytujemy, że dopiero w spotkaniu z Chrystusem sakramentalnym w znaku Eucharystii otwierają się nasze oczy na prawdę, która ostatecznie wymyka się naszym zmysłom. Dlatego papież Benedykt szesnasty dokładnie sześć lat temu w jednej z katechez podkreślił: prawda o zmartwychwstaniu, która jest fundamentem i źródłem Kościoła, nie starzeje się, bo żywy jest Chrystus w Eucharystii i żywa jest Jego Ewangelia głoszona w Kościele. Przylgnięcie sercem i rozumem do ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Chrystusa zmienia życia i oświeca egzystencję ludzi i narodów. A papież Franciszek w czasie wielkanocnym roku pańskiego dwa tysiące trzynastego wołał: Zmartwychwstanie Chrystusa jest naszą największą pewnością, jest naszym najcenniejszym skarbem. Czyż można nie dzielić się nim z innymi? Nie jest ona tylko dla nas. Trzeba ją przekazywać. To jest nasze świadectwo, że Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy, a potem zmartwychwstaną wszyscy, którzy do Niego należą. Drodzy w Chrystusie, wszyscy tego doświadczamy, że droga ludzka, czyli dar życia, ma swoje punkty graniczne narodzin, powołania i bramę śmierci. Nasza droga nie tylko mieści w sobie przemijanie, ale także dąży do zatrzymania pewnych zdarzeń, spraw i ludzi. Ale jak uczył nas Jan Paweł drugi, w tej człowieczej drodze nawet przemijanie ma sens. Ma sens.
Jakże trudno wypowiedzieć coś ostatecznego o ludzkiej drodze świętej pamięci Leszka, zrodzonego z miłości rodzinnej Mieczysława i Dominiki osiemnastego czerwca czterdziestego pierwszego roku w Zaklikowie w czasie drugiej wojny światowej. Zdaję sobie sprawę, że najistotniejsze i najpiękniejsze tematy jego życia i twórczości, które będę chciał przywoływać, aby on przemówił do nas, będą tylko przypominać rozrzucone mozaikowe kamyki, dźwięki i słowa, co też uczynił również ksiądz arcybiskup Marek w słowie wstępnym. Niezwykle interesującym jest wyznanie młodego Leszka, kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku odkrywał przeróżne dźwięki studni podwórkowej, a ona odpowiadała mu echem, aż do mocnego pochylenia i znalezienia się na jej dnie, aby następnie przy pomocy najbliższych, trzymając się łańcucha, być ocalonym. I wyznał: nabrałem wtedy bardzo wzmocnionego, podbudowanego przekonania, że czuwa nade mną opatrzność. Zbierając następne słowa, słyszymy: wychowałem się w niewielkim Zaklikowie, gdzie moja przyszywana matka chrzestna Anna Nagórska była opiekunką, wychowawczynią i uczyła mnie wszystkiego: muzyki, literatury, francuskiego, dobrych manier, porządnych obyczajów, ale przede wszystkim uczyła mnie odróżniać dobro od zła. Była przewodnikiem po tym, co piękne i wartościowe. W tym miejscu warto zacytować samego Adama Mickiewicza, który w zdaniach i uwagach zapisał: Bóg nic darmo nie daje, lecz wszystko otwiera. I każdy z Boga tyle, ile chce, zabiera. A wspomniana Anna Nagórska do, dopowie: kto umiłował wszystko w Bogu, ten nic nie żąda dla siebie i wszędzie mu jest dobrze. Tak więc przyjmowanie i pomnażanie nadprzyrodzonych talentów to klasyczny zadany temat Jezusowej Ewangelii.
Dlatego po wielu latach doświadczeń naszych skomplikowanych czasów, opowiadając się w debacie publicznej po określonej stronie, zaryzykował tak zwaną karierę, kiedy z osoby atrakcyjnej towarzysko i artystycznie stał się w wielu miejscach kimś niepożądanym, aż do wyznania bardzo bolesnego. Dosięgnął mnie ostracyzm w dużej części środowiska artystycznego i nie tylko. Zostałem wyszydzony. I to jest prawda, że jako konserwatysta w tym trudnym czasie został relegowany z szeregów twórców współczesnych. Dlatego napisał, co myśli w wierszu Pamiętać. Pamiętać to być wiernym ponad interes, ryzyko opłacalności, wszelaką koniunkturę. Niestrudzenie i odważnie pytać, skąd zdrada przyszła i czyja wina. Nie milczeć, kiedy upokarzają twoje imię, kneblują zdania, zadeptują twoje ślady. Pamiętać to umieć dochować wiary, że sprawiedliwość, miłość i prawda to kategorie nieprzynależne do żadnych tu układów, lecz desygnaty zasady innej spoza, nie stąd. Drodzy w Chrystusie, <clears throat> ośmielę się powiedzieć, że wówczas jeszcze głębiej zrozumiał, że zadaniem poety, którego życie poezją jest usłane i który sobą i muzyką dośpiewa, jest zdobywanie sensu dla siebie i dla innych. I że rodakom trzeba pomóc odkryć na nowo fundament, który odnosi się do Boga. Doświadczył na co dzień potrzeby daru mądrości Bożego Ducha i starał się go pogodzić z poczuciem własnej pokory, a jednocześnie obdarowania przez opatrzność roli, do jakiej Bóg go powołał. W jednym z wywiadów powie: dążyłem do realizacji tego, co było we mnie impulsywne, ważne, potrzebne, aktualne i co mnie zajmowało. Od początku niepoprawny indywidualista, a jednak bardzo przywiązany do wspólnoty ducha, obyczaju, kultury, języka.
A będąc udekorowany przez pana prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudę w dniu jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Orderem Orła Białego powiedział: Na pewno wszyscy tutaj obecni mamy głęboką świadomość, jak jesteśmy wspaniale obdarowani w tym momencie historycznym. Jesteśmy dziedzicami schedy polskości, która nie jest dla nas ani brzemieniem, ani ciężarem, tylko najbardziej oczywistym obowiązkiem, czy też zobowiązaniem, które każdy z nas, robiąc to, co robi, czyni bez żadnych poświęceń, a przeciwnie, z radością. To także zadanie na przyszłość, żeby coś jeszcze dorzucić, aby wzmocnić i upiększyć tę Polskę, tę biało-czerwoną i tę jedenastolistopadową. Drodzy w Chrystusie, mówiąc słowami pana Leszka, co chciałbym jeszcze odsłonić? Na pewno to, co mu zostało powierzone, za co czuł się najbardziej odpowiedzialny. A w tym powierzeniu odpowiedzialności szczególną rolę odgrywa jego wierna do końca dni od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku żona Barbara z domu Hrynkiewicz, Sudnik i dwaj synowie, Michał i Wojciech. Przyznaję, że właśnie z Leszkiem i Barbarą spotkałem się po raz pierwszy twarzą w twarz, chociaż wcześniej poprzez jego twórczość. Dopiero w domu arcybiskupów krakowskich w dniu ingresu księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, aby odtąd zmieścić się w teatrum ich życia przy współpracy z panem Maciejem Zdziarskim. Nie mogę nie przywołać dnia dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy po zmaganiach na progu życia i śmierci, po wizytach i przeżyciach szpitalnych pielgrzymowali Leszek z Barbarą oraz przyjaciółmi na Jasną Górę, aby w kaplicy Matki Bożej Jasnogórskiej podczas Eucharystii przeżywać dziękczynienie za sakrament małżeństwa. Słowa Leszka.
Trudno lepiej, piękniej i szlachetniej spędzać swój jubile- jubileusz małżeństwa. A w Muzeum Monet i Medali Jana Pawła drugiego przywołał wspomnienie związane z Janem Pawłem drugim jeszcze jako kardynałem, którego spotykali przy Franciszkańskiej. A cóż dopiero mówi dzisiaj, kiedy on jest świętym i wpisanym w dzieje ludzkości i Kościoła. I jak wspomina pan Waldemar Smaszcz, w chwili narodowej euforii śpieszył Leszek z żoną Barbarą na krakowskie Błonia, bo tam w tym momencie biły serca dwu i pół miliona rodaków. A w najbardziej tragicznym dniu kwietniowym, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, modlił się za nich, prosił Boga, by dał siłę i pozwolił wierzyć, że ćwierć sekundy, a może i mniej jeszcze, wcześniej, choć i najmniejsze mgnienie, zdążył tam anioł miłosierny. W zakończeniu naszej refleksji i niedokończonych rozmów pragnę powrócić jeszcze raz do słów Jana Pawła drugiego z listu do artystów podpisanym w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego czwartego kwietnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Niech drogowskazem i natchnieniem będzie dla was tajemnica zmartwychwstałego Chrystusa, który w tych dniach Kościół głosi z radością i kontempluje. A Leszek opisze krótko w przesłanych mi tekstach Wielkanoc w górach drogą przez Emaus. Bo nie ma przerwy, jakiejś przestrzeni neutralnej pomiędzy życiem i śmiercią. Bóg zmartwychwstały na polanie bladziuchny, słaby jeszcze, ale uśmiechnięty, po takich przecież przejściach, po takiej męce, znów w hostii kruchej, wzniesiony wysoko, błogosławi czasom, chwili i ludziom. I pozwólcie, że jeszcze jeden tekst, który ukazał się na bieżąco na dwa tygodnie przed śmiercią z książeczki Do szkiełka z Muzeum Czartoryskich. Wyjechałem i mnie nie ma.
I na rynku, i na Brackiej, może nawet na zawsze. Ani głos mój się odzywa, tu wprost brzmiący, nic nie spieszno moim krokom na Gołębiej i na Brackiej. Cień się zabrał razem ze mną. Wyjechałem, nie zalegam, nie zagrażam, nie zabiegam, ale gdyby tak ciekawość, ktoś zatęsknił, gdyby, bez przesady, lecz przez chwilę to się może zdarzyć. Ach, zakręćcie kółkiem płyty, tak jak dawniej. W kółko się odezwę. Pobiegnijcie śladem wiersza, może coś tam zaszeleści. Ze mnie, po mnie. Ale kiedyś ktoś zapyta, że już tu więcej nie zajrzę? Na Sławkowską, na Sienną nie skoczę? Kiedyś ktoś zapyta, kiedyś co to znaczy? A ja powiem, szanowni państwo, zgodnie z duchem czasu, kiedyś to jest dziś, istniejące inaczej. Potwierdzamy, drogi Leszku, że dziś jesteś istniejący inaczej, bo już w całej prawdzie z Bogiem i wobec Boga. Dziękujemy dzisiaj Bogu, że nam Ciebie dał.